Hej, cześć, siemanko, ja jestem Wolfie i witajcie w Minecrafcie w odcinku takim informacyjnym, ponieważ chciałbym się was zapytać, czy nie chcielibyście zobaczyć serię stu dni na hardkorze, ewentualnie jakąś taką dłuższą serię, gdzie gramy na hardkorze do momentu, kiedy nie zginiemy, ewentualnie do momentu, kiedy zabijemy Ender Smoka. Na tym kanale jest dużo minecraftowych odcinków, ale nie ma nigdzie serii z właśnie hardcora i jestem ciekaw, czy was by to zainteresowało, więc jeśli chcielibyście taką serię od początku, ewentualnie od bieżącego momentu, grałem może z pół godziny i dużo nie, nie, nie nazbierałem, ale trochę tego jest, więc jeśli chcielibyście od bieżącego momentu, możecie napisać w komentarzu, ewentualnie od nowa, to też wszystko spoko. I zróbmy tak, że jeśli dobijemy dwadzieścia lajków w górę, to nagram kolejny odcinek, nagram drugi odcinek, tym razem dłuższy na pewno, z właśnie z tej serii. Jeśli dobijemy pięćdziesiąt łapek w górę, no to wtedy y, postaram się nagrać te odcin-, znaczy następny odcinek, ewentualnie kolejne odcinki z kamerką. Więc jeśli jesteście zainteresowani, to dwadzieścia łapek w górę i lecimy z drugim odcinkiem, z takim z dłuższym. I dajcie znać w komentarzu, czy chcecie, żebyśmy zagrali od nowa, czy może, czy mogę zagrać z tym eku, który mam obecnie, ponieważ tam plądrowałem wioskę, więc ten cały lód jest z tej wioski. Więc dziękuję za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia wkrótce. Pa, pa.